Hej, witajcie moi mili w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Mirror's Edge. Kontynuujemy naszą przygodę tam, gdzie żeśmy ją skończyli jakiś czas temu. Musicie mi wybaczyć zastój. Po raz kolejny będę się tłumaczył, aczkolwiek tym razem myślę, że wreszcie będą to pozytywne zmiany, gdyż zdobyłem nowy, lepszy sprzęt. Jestem w stanie nagrywać nowsze gry, więcej materiałów, szybciej i mam nadzieję, że lepiej, że to wszystko będzie wam się podobało. Zacznijmy od tej nieszczęsnej ściany. Tak jak wyglądało to ostatnim razem. Nie mogę sobie z tym poradzić. Mam też nadzieję, że nie nabroiłem za bardzo z dźwiękiem, że wszystko będzie dobrze słychać. Jakby co, to dajcie mi znać. Okej. Widzę, że nie wyszedłem do końca z wprawy. Jestem w stanie wykonać ten ruch, który ma zmniejszać obrażenia, a w zasadzie niwelować obrażenia. Ajajaj. Okej, udało mi się przeżyć. Spróbuję się rozpędzić. Teraz jakby to... No, coś... Jeszcze raz. Podejście numer któreś. O, udało się. Oj, zapomniałem, aby użyć się...
Z przodu powinna być jakaś osłona. Spróbuj to jakoś wykorzystać.
Teraz tak, gdzie mam się tutaj udać? Tam. Wow, na dół na pewno nie będę skakać. Dobra, wejdźmy do góry. Wprost pod ten helikopter, ale nie szkodzi. Okej, można i tędy. O, tym razem nawet dość dobrze udało mi się wykonać bieg po ścianie. Co my tutaj mamy? Gdzie my tutaj jesteśmy? Tam mi się coś świeci na czerwono. Sobie wejdę tutaj. I przedostanę się tędy po tej belce. O, policja na dole. Ten helikopter wciąż mnie ostrzeliwuje. Jestem pewny, że dobrze. Tak, dobrze idę. Tędy. Po raz kolejny bieg po ścianie. To jest ciężki manewr do wykonania. Przynajmniej w moim wykonaniu udało się uniknąć. Okej, koleś nie będzie sprawiał już więcej problemów. I co my tutaj mamy dalej? Tam gdzieś muszę się udać. Tylko czy ja tędy nie dam rady, więc zapewne to jest jedyna droga.
Mam nadzieję, że dobrze się kieruję.
Śmigłowiec został wezwany przez mamuśkę, właśnie odlatuje. Pewnie na krótko.
Okej, chwilę mamy spokoju. Jeżeli chodzi o ten śmigłowiec, tylko że ja muszę się gdzieś tutaj, kurczę, dostać. Wow. Aj. Którędy on będzie szedł? Oj. Udało się go rozbroić bezproblemowo. Chyba jest ogłuszony wystarczająco mocno, żeby nie sprawiał już więcej wow, kłopotów. Ten też nie powinien już sprawiać żadnych kłopotów. Mam nadzieję, że to wszyscy. Nikogo nie pominąłem. Podkurczymy nogi i hop do góry. Tu mamy drabinkę. W ogóle cały ten obiekt jest czerwony. Niby ciężko go nie zauważyć. Oho, ho. Na szczęście skok zakończony powodzeniem. I gdzie teraz? Tędy. Mamy drzwi.
Czy mnie oczy nie mylą? Do diabła, dziewczyno! Z wrażenia rozlałem browar na klawiaturę.
Hej, przekaż Millerowi wiadomość. Muszę go spotkać.
Pewnie.
Otrzymałem twoją wiadomość.
Powęszyłam wokół Roberna, czyli Travisa Barfielda, szefa ochrony Pope'a.
Czemu? Myślisz, że zabił Popa?
Może, ale na pewno wrobił Kate. Chciał, żeby za to beknął policjant i nie był w tym sam. Wspominał coś o projekcie Ikar.
Barfield jest niebezpieczny, Faith. To nie jest ktoś, z kim się zadziera.
Wrobił moją siostrę.
Przykro mi, Faith.
Z powodu?
Ano z tego. Ja też nie chcę, żeby to Kate poszła siedzieć, ale prywatne firmy ochroniarskie wchodzą nam w paradę. Pod hasłem poprawy bezpieczeństwa miasta. Czujemy ich oddech. Czekają na nasze potknięcie. Odpuszczą nam i Kate, tylko jeśli damy im...
Mnie.
Tak.
Mnie interesuje los Kate. Puszczę cię wolno, a ty grzecznie sobie pójdziesz. Jeśli jeszcze raz wycelujesz we mnie, to cię zabiję. Wydaje mi się, że wyświadczyłabym miastu przysługę.
W stronę spotkania Ropeburna zmierza śmigłowiec.
To kumpel Ropeburna?
Może. Chociaż wyglądał jak CPR. Zresztą, kto tu jeszcze może mieć śmigłowiec?
Niewielu. Lepiej się zbieraj. Trzymaj się z dala od poziomu ulicy, pełno tam niebieskich.
Okej. Ten płot jest pod napięciem, więc nie będę się go tykać. A udać musimy się na jakieś spotkanie, z tego co zrozumiałem. Troszeczkę wypadłem, jeżeli chodzi o fabułę, ale to jest do nadgonienia. No. Tutaj nie dam rady. Musimy szukać innej drogi. Tam. Przynajmniej powinno się udać.
Według planów gdzieś tam znajduje się elektryczne ogrodzenie.
Uff.
Najmniej mi w tej chwili potrzeba usmażonego sprintera, więc nie ryzykuj. Wyłącz zasilanie.
Okej, więc na razie wszystko idzie zgodnie z planem. Przedostałem się na drugą stronę tego ogrodzenia. I miałbym spróbować wyłączyć zasilanie, aczkolwiek to już może być troszeczkę problematyczne, bo nie wiem, jak tego dokonać. Ach, tędy. Bardzo pomocny przycisk Alt wskazał mi odpowiednią drogę. I teraz tędy. Te czerwone obiekty naprawdę ułatwiają znalezienie czasami drogi, ale też w niektórych momentach mogą być przeszkadzające. Okej, tutaj nie było wymagane użycie. Uff. O, znalazłem teczkę. A chciałem się dostać po prostu tutaj. Otwórzmy te drzwi. I zobaczmy, co znajdziemy w środku.
Szukam planów tego miejsca, to istny labirynt. Bardzo tu cicho, nie dziwota, że Ropeburn je wybrał. Ale jeśli korzysta z helikoptera, to pewnie chodzi o jakiś dach. Będziesz musiała dostać się wyżej.
Okej. Spróbujemy się dostać wyżej. A do tego... O, wejdziemy tutaj. I troszeczkę będziemy musieli pochodzić po szybie wentylacyjnym. Ops. I dalej.
Co my tutaj mamy?
Przeszłaś?
No, nie do końca.
A więc nie.
Damy radę tędy. Aj, słaby skok z mojej strony. To też pod napięciem jest. Wow. Czy to, co właśnie miało miejsce, to lęk wysokości bohaterki? Pierwszy raz się z tym spotkałem, ale nie jestem pewien. Auć. Nie, no na pewno tędy powinienem się udać. I zapewne powinienem udać się... No, nie wiem gdzie. Spróbujmy się rozhuśtać. Okej, dałem radę się tutaj dostać. Ale czy to jest miejsce, do którego powinienem dojść? To też jest dobre pytanie. A, tam jeszcze jest droga. Będzie do tego potrzebny bieg po ścianie, który tym razem zakończył się powodzeniem. I jest drabina. Hop. I jest. Tam są rury, które nie wiem, czy są potrzebne za bardzo. A tutaj jest przejście. Nagły spadek klatek. Ojej, oj. Muszę się pozbyć tego gazu, tego dymu. Jakkolwiek. Tylko jak? Tutaj nie dam rady przy pomocy tego. Bo jeżeli nie pozbędę się tego dymu i po prostu spróbuję przejść przez niego, to może się to zakończyć nieciekawie. O, jest. To też dziwnie wygląda, gdyż prawdopodobnie zakręcamy zawór, żeby ta para nie leciała, a w miarę próby zakręcania przychodzi to naszej bohaterce coraz łatwiej. Coraz lżej się to wydaje. O.
Miller!
Poważnie?
Cholera. Nigdy nie ufać psom. Jest z Ropeburnem. Sam pewnie siedzi po uszy w Ikarze. Idę tam. Zobaczymy, czego dowiem się o Pope'ie i Kate.
O, zniknęli. Dobra, w każdym razie muszę się dostać tam. Udało się. Rooftop. Dach. O.
Wysłał cię? Możecie mi skoczyć. Mnie się nie grozi.
Faith?
Nic mi nie będzie.
Oj, oj, oj. Okej, dobra. Nie wiem, czy to zasługa mojego...
Lepiej mów szybko, bo widzę, jak pocą ci się ręce. Wystawiłeś Kay Connors, prawda?
Tę policjantkę? Tak.
To miał być glina, prawda?
Nie wchodzę w politykę.
Kto zabił chłopa? Ty?
Nie! Ja zatrudniłem profesjonalistę.
Kto?
Spotkanie mam jutro o 2:00. Atrium w galerii handlowej. Poznasz ich!
Po co widziałeś się z Millerem?
Ha! Na pewno zżera cię ciekawość. Wciągnij mnie, to ci powiem.
Uważaj na niego.
Spróbuj sztuczek, a już po tobie.
Okej, spoko. Wow, wow, wow!
Cholera, Merlin, ktoś strzela. Mają Roberna. Co jest?
Niebiescy zaraz wpadną na waszą imprezkę. Zjeżdżaj, Faith.
Okej, dobra. Tam. Wczytywanie poziomu. Słyszałem windę. O kurczę. Dobra, potrzebujemy broni. Auć. O, wszędzie gliny. Zapomniałem przycisku, którym się dobywa broni. Spróbujemy jeszcze raz. Nie będę kombinował tutaj z tym zjazdem. Tylko od razu. Dobra, jeden. Drugi.
Najszybciej uciekniesz szybem windy. To jedyne wyjście. Jakoś musisz tę windę uruchomić.
Wow. Uruchomić windę. Nie, tutaj jest przycisk, ja szukam Bóg wie czego. Wow. Ach. Spodziewałem się takiego rozwoju wydarzeń, dlatego wolałem skoczyć od razu na tą drugą. Teraz pytanie, czy powinienem skoczyć do tej windy. Co mi wskazuje alt? Nie ma. Tak, tam powinienem zejść. I jest.
Dwoje czerwonych drzwi.
Chyba Scyzor miał rację, że Ropeburn za tym stoi. Ciekawe, kim jest ten jego profesjonalista. Wzmacniam twój sygnał. Spróbuj znaleźć przejście.
Okej, więc sobie poszperamy tutaj na miejscu. Hops. Gdzież się tutaj dostałem? Okej, chyba rozumiem. Nie udało się. Oj. A i kolejny błąd. Tędy nie da się wbiec, tu jest lampa. Chciałbym spróbować odbić się od ściany, byłoby to trochę szybsze, może. Aczkolwiek nie wiem, czy na taką wysokość da radę podbiec. Po raz kolejny nie udało mi się pobiec po ścianie. Ciężki manewr, nie wiem, od czego to zależy, czy powinienem bardziej celować w stronę ściany, czy właśnie mniej. Zahaczyłem o drzwi. Czy może tu po prostu potrzebna jest jakaś prędkość, to też może być wymagane. Sobie zaraz to sprawdzimy. Rozpędzę się odrobinę. Nie. Po raz kolejny mi to nie wyszło. Tu są na szczęście jakieś drzwi. A, to są te drugie drzwi. Czyli z obu tych drzwi jest możliwość dostania się do tego samego pomieszczenia i prawdopodobnie jest wymagane dojście tutaj. I jeszcze raz. Wow. Nacisnąłem klawisz Q, który ma odwracać... Jakby to... O. I klawisz Q jest wymagany, żeby odwrócić głowę bohaterki, skoczyć w innym kierunku niż w tej chwili się...
Sygnał ustawiony. Chyba zgubiłaś niebieskich. Na jakiś czas. Wygląda na to, że stacja Riding Park jest zamknięta. Coś tam remontują.
W którym się poruszamy. A teraz jeszcze raz będziemy kombinować, jak się biega po ścianie. Udało się tym razem. I tym razem też się udało.
O rany, niebiescy pakują się do metra. Musisz zejść niżej, Faith.
Niżej. Zatem biegniemy tędy. Oj. O, są przyciski. O. Mogę sobie przejść, także jest dobrze.
Niebiescy na wprost. Faith, szykuj się do starcia.
O, chciałem właśnie do tego dopuścić. A, taki koleś to. Weźmiemy sobie tylko broń. O, tam jest koleś, który jest... Wow, sporo potrafi wytrzymać. Zamienię sobie jego broń.
Au. Tym już nic nie zdziałam. Włączyłem wzrok sprintera. Nie po... Wow. Dobra, mam drugą spluwę. Tam jest jeden.
Na końcu peronu jest zejście na tor. Może tamtędy wyjdziesz.
No, tędy chyba nie. Więc spróbujemy z tej strony. O. Teraz tylko, żeby nie było jakichś problemów z pociągami. Wolę przeczekać chwilę. O, akurat jedzie. A tam policja. Okej, dobra. Sobie poradzimy. Nie zawsze trzeba uciekać się do walki. Czasami można przecież po prostu spróbować uciec. Wow! Poczekam, aż mi się odnowi trochę zdrowia i... Wow! W każdym bądź razie udało się. Lepiej bądź gorzej, ale się udało. Tamte się już nie chwyciłem. To nie szkodzi. Zobaczymy sobie. Pozwiedzamy sobie troszeczkę architekturę metra. Zapisywanie. Nieczynne. Przełącznik obejścia w moim biurze. Portier. Skoro portier tak twierdzi, to trzeba by się dostać... A co to za spadek klatek? Tam jest coś. Czyli tam trzeba się dostać. Tędy. Wow. Nie wyszło. Hops. I tutaj. Szczurek, ale fajny. Chyba ma tylko jedną animację. Będzie ją powtarzał w kółko. Mechanizm zamykający. Co ja tym osiągnąłem? Drzwi otworzyłem.
A jak sprawdzać się te placki?
Okej, zatem myślę, że to już wystarczająco. Wow. Wystarczający będzie długi ten odcinek. I na tym skończymy. Na tej stacji metra prowizorycznej, która w zasadzie nie istnieje. Tak więc to by było na tyle. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i oglądania. Do zobaczenia. Cześć!